Niezwykłe rzeczy dzieją się w Medjugorje. 1 stycznia 2025 roku tłumy pielgrzymów wspięły się na Górę Objawień w święto Maryi Dziewicy, a jednocześnie Światowy Dzień Pokoju. Matka Boża wezwała wszystkich do modlitwy. Wszyscy, którzy oczekiwali cudu, oczekiwali spotkania się w modlitwie z Matką Bożą, weszli na Górę Objawień. Czasy mamy bardzo niespokojne. Wojna na Ukrainie, wojna w Izraelu. Czasy bardzo niepewne dla całego świata. Wszystko, co dzieje się, budzi wielki niepokój całego świata, ale zawsze jest ratunek i nadzieja, że konsekwencje tych wojen nie będą dla nas bardzo dotkliwe i same wojny szybko się skończą. Ale nie tylko na całym świecie w tych zapalnych punktach trwają wielkie niepokoje. Także zdarzały się one niedawno w Medjugorje. Wielkie trzęsienia ziemi, które były bardzo blisko Medjugorje, przekroczyły 5 w skali Richtera. Były one bardzo silne i objęły dużą część Bośni oraz Chorwacji. Wzbudziły wielki niepokój, ale na szczęście obyło się bez ofiar. Takie sytuacje na Bałkanach zdarzają się często. Pomimo tego wszystkiego ludzie pielgrzymują do tego cudownego miejsca. Każdego roku do Medjugorje przyjeżdża około 3 milionów pielgrzymów. A trzeba pamiętać, iż Medjugorje to jest mała wioska leżąca pomiędzy górami, w której mieszka około 2000 mieszkańców. Jest to naprawdę, naprawdę niedużo na tak wielkie dzieło, które wpływa na cały świat. Ale dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. To sama Maryja wybrała to miejsce, aby tam przekazywać swoje orędzia dla całego świata. Z małej wioski, która liczy do dzisiaj niewielu mieszkańców, zrobiło się już tak naprawdę miasteczko, w której są hotele, Ogromne sieci hoteli z międzynarodowych sieci handlowych, sieci hotelarskich, dużo różnego rodzaju przemysłu turystycznego. Na to niektórzy patrzą bardzo źle, jako na biznes. Jest to oczywiście biznes z jednej strony, ale z drugiej strony trzeba pamiętać, iż możni tego świata szukają wszędzie zysku. O tym, kto wybudował hotele w Medjugorje, ostrzegał ojciec Jozo, aby nie zrażać się na bogactwo, przepych hoteli, nie patrzeć na te hotele, które wybudowane są przez zagraniczne firmy, przez firmy z Izraela, z Niemiec, z Francji, ze Stanów Zjednoczonych, z całego świata, które tworzą ogromny przepych pomiędzy zwykłymi domami, pensjonatami, hotelami, też zarabiającymi na własne życie. Wiele osób z Medjugorje jest bardzo bogatych przez przyjazd pielgrzymów. Stało się naprawdę bogatymi ludźmi. Ale nie zmienia to faktu, iż jest to naturalna konsekwencja przybywania pielgrzymów i oni zapewniają byt tym, nocleg tym, którzy przybywają do Medjugorje. W Medjugorje obowiązują także dni, które pensjonaty z właśnie chorwackie zapraszają za darmo mieszkańców z całego świata. Teraz jest taka sytuacja z mieszkańcami z Ukrainy. Wiele mieszkańców Ukrainy przyjechało do Medjugorje. Zostało zaproszonych przez rodziny i przybyło do tego niezwykłego miejsca. Medjugorje pomaga całemu światu. Jest stosunkowo bardzo dobra temperatura. Warto to podkreślić. Jest naprawdę ciepło. Temperatura mniej więcej pomiędzy 10 a 15 stopni Celsjusza. Więc jest naprawdę bardzo, bardzo dobra pogoda. Już w najbliższych dniach ma spaść śnieg i ma przyjść zima. Ale te ciężkie warunki pogodowe, które towarzyszą ludziom w zimę, nie umożliwiły Nie zraziły pielgrzymów, mieszkańców Medjugorje, ale także ludzi, którzy przybyli tutaj do Medjugorje na Sylwester, na Nowy Rok, do tego, aby wspiąć się na Górę Objawień. Tłumy pielgrzymów wspięły się na Górę Objawień w Medjugorje, na Podbrdo. Z tego powodu Maryja wezwała do modlitwy, oczekując cudu. Wszyscy weszli na Górę Objawień, na Podbrdo. Wszyscy zgromadzeni usłyszeli tam, iż najważniejszą sprawą dla Maryi jest modlitwa i ofiara w jej intencjach oraz to, że przyniesie to błogosławieństwo i łaskę dla wszystkich, ale nie tylko w tym czasie, ale także w przyszłości. W rzeczywistości tego wieczoru pielgrzymi, którzy weszli na górę Podbrdo, otrzymali błogosławieństwo dla trzech pokoleń. Wszyscy modlili się bardzo długo, ponad 2,5 godziny modlitwy oraz śpiewu. Więc modlitwa była bardzo intensywna. Objawienie Matki Bożej rozpoczęło się około godziny 17:40 i trwało około 5 minut. Po odmówieniu magnificencji oraz litanii Matki Bożej Maria Pawlowicz-Lunetti przekazała zgromadzonemu tłumowi orędzie Matki Bożej. Matka Boża przyszła radośnie i modliła się nad nami. Na koniec powiedziała nam: dziękuję, że odpowiedzieliście na moje wezwanie, że modliliście się w moich intencjach. Ani ty, ani twoje dzieci, ani dzieci twoich dzieci nie będą żałować. Oto treść orędzia. Pobłogosławiła potem Maryja wszystkich. Tak powiedziała wizjonerka wszystkim zebranym. Wizjonerka Maria Pawlowicz-Lunetti. A więc orędzie. Dziękuję, że odpowiedzieliście na moje wezwanie, że modliliście się w moich intencjach. Ani ty, ani twoje dzieci, ani dzieci twoich dzieci nie będą żałować. A więc wszyscy módlmy się o pokój, o błogosławieństwo dla każdego z nas. O to, aby każdy mógł w tym roku powrócić do Medjugorje. Przekazujcie to orędzie, to niezwykłe błogosławieństwo dla trzech pokoleń.
Pooglądajcie sobie Medjugorje, lajkujcie, subskrybujcie, wspierajcie też kanał. To bardzo ważne, aby kanał mógł się rozwijać. Wspierajcie kanał, aby można było dalej przekazywać dobrą informację, dobrą nowinę dla świata. Do usłyszenia. Pozdrawiam wszystkich.
Nas, svome Sinu preporuči, Majko mira, moli za nas.
Pogledaj nas, utješi nas, svoje ruke stavi na nas, svome Sinu preporuči, Majko mira, moli za nas. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Vjerovanje, credo, ich glaube, I believe. Vjerujem u Boga, Oca Svemogućega, Stvoritelja neba i zemlje, i u Isusa Krista, Sina njegova, jedinoga Gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet, umro i pokopan, sašao nad pakao, treći dan uskrsnuo od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedio desnu Boga Oca Svemogućega, odonud će doći suditi žive i mrtve. Vjerujem u Duha Svetoga, Svetu Crkvu Katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Amen. Molit ćemo radosna otajstva Gospine krunice. U prvom radosnom otajstvu razmatrat ćemo kako anđeo Gabriel navijestio Mariji da će začeti snagom Duha Svetoga i roditi Isusa, Spasitelja svijeta.
We will begin the joyful mysteries. In the first joyful mystery, contemplate how the Archangel Gabriel came to announce unto Mary that she was conceiving and birth to the Savior. Nel primo mistero della gioia contempliamo l'annuncio di Arcangelo Gabriele a Maria che concepirà e nascerà Salvatore del mondo.